W tym odcinku stworzyłem totem Herobrine'a i go przyzwałem. Niestety wywołało to lawinę dziwnych zjawisk na moim świecie. A, no i witajcie w piątym już odcinku z Horror Packa, czyli serii, w której muszę przetrwać sto dni w Minecraft z bardzo strasznymi modami. Dzisiaj wydarzy się naprawdę wiele. Oglądaj do końca.
Ej, widzicie to? Co jest? No nie. E! Co to jest? Yo, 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 jak możecie zauważyć, jesteśmy w kolejnym odcinku z naszego horror packa i duże zmiany. Czy wy widzicie mój poziom? Czy wy widzicie moje itemy? I dzień, który jest? Tak, między odcinkami trochę pograłem, wykopałem naprawdę mega, mega, mega dużo diamentów. Spotkałem co prawda parę razy Herobrine'a w cave'ie, ale nic mi nie zrobił, po prostu mnie straszył. I dzięki temu, że przegrałem trzy minecraftowe dni, mam właśnie trzydzieści cztery diamenty. I w ogóle patrzcie, ile tego tu wszystkiego nazbierałem. No po prostu zarąbiście, nie? A tutaj już się poprzepalało, więc możemy sobie powrzucać nowe surowce. No i co? Może pójdźmy sobie spać? Wszystko będzie okej. Ej, ty. Ostatnio jak szedłem spać, były jakieś dźwięki, teraz tego nie ma. Yo, okej, dobra. O dziwo, jest w porządku. Otóż dzisiaj przywołujemy Herobrine'a, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, jeżeli nie widzieliście, serdecznie zapraszam w kartę, tak robimy. Ale jeszcze przed tym, zanim go sobie tutaj y, przywołamy, no wypadałoby zrobić ekwipunek, a że mam tyle diaksów, to na luziku starczy mi na cały diamentowy set. I właśnie taki oto set stworzyłem, więc teraz możemy sobie go założyć, okej. Mam nadzieję, że dzisiaj mnie nigdzie nie tepnie, że stracę te przedmioty, bo się naprawdę wkurzę. Spędziłem ponad dwie godziny grając, żeby te itemy tutaj zdobyć, nie? Ale samo zrobienie itemów to nie wszystko, my musimy sobie je zenchantować, żeby to miało w ogóle jakiś sens. Dobra, to rozwalmy, żeby to nam, kurde, nie spłonęła reszta wioski. Yy, czy tutaj były... No nie, tutaj były biblioteczki, które zniknęły. Kurde, no niedobrze, no niedobrze, nie mamy w ogóle bookshelfów. A bez enchantów chociażby na mieczu, ja nie widzę w ogóle y, sensu jakby walki z Herobrine'em. Dobra, sprawdźmy, czy w tamtej drugiej wiosce może nie ma jakichś y, bookshelfów, y, bo mega by się to przydało, no nie ukrywajmy. O yo, ej, tak, jest piętnasty dzień, do, dodana modyfikacja, ale czemu szkielety... Okej, dobra. Możemy się spodziewać nowych szkieletów, ej, co? Patrzcie, tu jest krzyż, w którym jest lawa. O kurde, ej, wcześniej czegoś takiego chyba nie było na mapie. Pa, tutaj jest kolejny. O kurde, ej, jest duża szansa, że to było, ale tego nie zauważyłem, albo powstało w trakcie, kiedy ja byłem właśnie w podziemiach. Oho, mamy tutaj, kurde, agresorów. Nie, dobra, musimy ich jakoś ominąć, bo ja nie chcę <laughs> znowu robić jakiś ała, ała najazdów na wioskę. Musimy ich opłynąć dookoła. Dobra, gitara, nie zauważyli nas, więc teraz pytanie, czy jest tu jakiś domek, w którym będą bookshelfy? Please, niech będą, bo ja kurde muszę zenchantować sobie ten ekwipunek, bo bez tego to będzie mega lipa, nie? Nie, no tu nie będzie bookshelfów, kurde, a czy jest gdzieś tu trzcina? Plan był zgoła inny. Wow, jaki tam jest biom, ała. Ej, sprawdźmy sobie przy okazji, bo jeszcze tutaj to nas nie było i nie wiem za bardzo czy... I nie wiem za bardzo czego się spodziewać tu. No nie, znowu ty!
Ja pierdzielę! Znowu on, nie? Ej, dobra, o, o, okej. Wszystko wróciło do normy. Yo. Trochę mnie przeraża fakt, że dzisiaj będziemy z nim walczyć, bo nie wiem, jak potężny on jest, nie? Serio. Dobrze by było znaleźć trochę trzciny, żebyśmy mogli sobie chociaż zrobić jednego bookshelfa. No ja nie jestem wymagający. Ej, tu coś jest, pa. Ej, dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Ty, to jest jakiś cmentarz opuszczony, pa. O kurde. Ej, dobra, co tutaj jest? Czy tu są moby? Ojojoj. Ej, dobra, mamy jakiś... Czy coś tutaj w środku jest? Są, patrzcie, to jest w ogóle jakoś zabudowane. A, tu mamy pułapkę. Okej. A w tym coś jest? Nie, tutaj nic. O, jakieś itemy. Normalnie są wazony z itemami. Czemu ja poszedłem ze wszystkimi diamentami, jakie ja mam? To jest akurat głupie, co robię. No ale dobra, okej, jak skoro już tutaj jesteśmy, to obczajmy sobie, co tutaj dokładnie możemy znaleźć, bo... Uuu, o, złote jabłka nam się akurat przyda. I jedzenie. Ej, ile tutaj jest itemów w ogóle, nie? Pa, o, emeraldzik. Ej, mamy książki, mamy ten. My sobie zrobimy przecież to. O, zarąbiście, a co to jest? Ja nie mogę tego użyć. Dobra, ale weźmy to, bo może to nam się przyda. A tu co mamy napisane? A, nic nie mamy napisane, okej. O, chłopie. Ej, dobra, skóra nam się przyda na pewno do robienia książek. O, człowieku, tu jest aż tyle grobów do przejrzenia. Ej, dobra, jeszcze takiego miejsca nie było. O, ale skóra nam się naprawdę bardzo przyda. Ej, dobra, tu są wither szkieletony jakieś. Yo, ile żelaza, ile serc, kolejne cztery serca, pa. Mogłem tu przyjść z pustym ekwipunkiem, ale też się nie spodziewałem, że ja takie rzeczy tu poznajduję, nie? O kurde, ale tu strasznie, co? Ej, tu jest naprawdę mega strasznie. Dobra, aha, tu jest wyjście na zewnątrz. Dobra, a tu? I tutaj mamy jakiś ogień. Wow, coś jest w piecykach, same kości i rotten flesze. I tu mam, mieliśmy jakąś rękę z kości, widzieliście? O, a tu nic nie ma. Ej, ale mega creepy miejscowa, nie? O kurde, dobrze, że opustoszała, w sensie, że nic tutaj nie ma. Ej, mega straszna miejscowa, serio. W sensie ja nie wiem, czego się spodziewać po tym miejscu. Czy tutaj jakieś moby mogą się pojawić, czy nie? Bo to jest w końcu opuszczony cmentarz, tu można się spodziewać wszystkiego, prawda? Prawda, no właśnie. Nie no, nie możemy odpuścić, skoro już tutaj jesteśmy, nie będę tutaj przecież wracał później, ale ewidentnie, no itemów nie ma zbyt dużo takich bardzo mocnych. O kurde, patrzcie, jaka ręka się wy... Ojo. O, jeszcze więcej skóry. Ej, tych grobów jest tyle, że ja nie mam pytań. Pa, znowu skóra. Ej, dajcie mi trochę papieru, papieru i będzie C. Ej, bardzo mocno, bardzo mocno. Czy coś tu dalej jest? Ej, tu są dalej ruiny. Dobra, ej, nie. Wrócimy tutaj za dnia, bo ja nie chcę zginąć. A tutaj będą się zaraz respić na banki jakieś moby. Więc do tego miejsca sobie po prostu przyjdziemy kiedy indziej. I tak znaleźliśmy rzeczy, które mi są potrzebne. I patrzcie, mamy nawet to. O, to jest zarąbiste. Dobra, to musimy sobie wziąć. Patrzcie, jakie zombiaki. Ty, zombiaki się zmieniły. One inne były. I patrzcie, jaki tam mamy gór. O nie, tam jest dalej biom Herobrine'a. Dobra, spaduwa, spaduwa, spadaj ode mnie, spadaj ode mnie. O, dobra. Dobra, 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 uciekamy. Biorę tylko pochodnie, żebym cokolwiek wi- O nie, o nie, ej, widzicie, tu się zaczęło coś respić. Zrobiła się noc i od razu zaczęły się respić tutaj moby. Ej, mega niebezpiecznie, bez kitu. Byle teraz nie zostać nigdzie tepniętym i będzie git, nie? Tego się najbardziej obawiam teraz w tej serii, że te kurde anioły głupie się zrespią koło mnie i mnie znowu gdzieś przetepają. O nie, pada deszcz. Dobra, szybka kimka w wiosce tutaj szybciej. Dobra, jesteśmy już prawie przy naszej wioseczce. Ej, co, co jest? Tej lawy tu nie było chyba. Dobra, najważniejsze schować diamenty. Ej, te serduszka, właśnie, ty. My musimy sobie zrobić duże serca. O, i sobie je teraz tutaj wszamiemy. Pyk, pyk. Ej, ile ja tego już mam. Nie, no dobra, Herobrine nie ma z nami szans, najmniejszych, nie? Teraz muszę się pozbyć itemów, które nie są mi teraz potrzebne. I dobra, zarąbiście. Czy ja mam jakieś drewno? Zapewne... O, mam jakieś drewno, dobra, git. Chodzi tylko i wyłącznie o miecz, pamiętajcie. My musimy zrobić tylko dobry miecz, resztę to się ogarnie kiedy indziej. Wydaje mi się, że dobrze by było to zrobić w takim domku bezpiecznym, wiecie, który na pewno nie spłonie. No, temu jest blisko generalnie do ognia, ale o, mamy tu dużą przestrzeń, dobra, zarąbiście, więc tutaj położymy sobie ten enchanting i tutaj dajemy sobie pierwsze biblioteczki. Dobra, sprawdźmy na jaki poziom już w tym momencie możemy enchantować. Dobra, uwaga, wrzucam to, wrzucam to na dziesiąty tylko. Mhm, to nie za dobrze, no nie za dobrze. Trzy książki, czyli możemy zrobić kolejny bookshelf. No nie jest źle, nie jest źle, ale postaram się do następnego odcinka ogarnąć tak, żeby tych już bookshelfów było więcej, więc teraz ósmy, przecież halo, halo, co się, co się stało? Czemu nagle? Okej, dobra, to zenchantujmy sobie może na ten moment zbrojkę, co? Na taki mały poziom to można spróbować. Unbreaking, Respiration, okej. Protection jeden, okej. Protection jeden, okej. Unbreaking, no dobra, dobra, nie jest źle, nie jest źle, mam szesnasty poziom, teraz musimy mieć Sharpness dwa, dobra, mamy to, zarąbiście, Kill Off, Efficiency dwa, niech będzie. Nie jest źle, wiadomo, że te enchanty mo- mogłyby być lepsze i w ogóle, ale ważne, że mamy w ogóle jakikolwiek dobry ekwipunek, no, znaczy jesteśmy full diamond, no to jest naprawdę dobry wynik, yy, więc moi drodzy, nie pozostało nam nic innego, że warto by było się przygotować trochę bardziej na tego Herobrine. Chyba nie mam zapalniczki, ale jeden bloczek tylko potrzebujemy, więc o, pyk. O, mamy flint, dobra. No nie, znowu ty? Spadaj! Kurde, ty, pojawił się chłop, którego zaraz i tak przyzwiemy. Bo jakby wiecie, on nas nawiedza, a teraz będzie chciał z nami walki. Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, naprawdę. Czy ja mam na pewno wszystko... Ej, zróbmy sobie tarczę, właśnie, tarczę sobie jeszcze zrobię. Pytanie, czy mi zostały te strzały, które ja miałem? Ej, mam te strzały, dobra. To łuk by się przydało zrobić jeszcze, bez kitu, no. Zróbmy sobie łuk, bo on na pewno odda. Zrobimy sobie tutaj oczywiście tarczę. No i teraz zrobimy sobie łuk. Ja myślę, że jesteśmy godnie przygotowani, żeby taką w ogóle walkę podjąć z Herobrine'em, nie? Ej, serio, mamy dobre strzały, dobre itemy. Mm, wyrzućmy sobie to, to, to. Kill off mi się może nie przydać, yy, ale dobra, wezmę. Wezmę, bo nigdy nie wiadomo, nie? Pochodnie mi się raczej nie przydadzą, ale dużo jedzenia. Jedzenie jest tutaj najważniejsze. No i co, moi drodzy, no nie pozostało nam nic więcej jak... No dobra, pokonać tego zombiaka pierw. O, dobra. I postawić totem Herobrine'a, no to nie jest w ogóle dobry pomysł, no ale to robimy. Mamy totem Herobrine'a i teraz pozostało go tylko podpalić. Uwaga.
O! Kurde, dobra, ty, już myślałem, że... Ej, chyba źle coś zrobiłem, bo nic się nie stało, spadaj, padaj. No kurde bele, kurde, no nie mogę w niego trafić, co jest? Gościu, ile ty strzelasz? Ej, może jeszcze raz? Pyk. Ej, totalnie nic się nie dzieje, nie? Chyba że on zaraz zaatakuje w najmniej spodziewanym momencie, wiecie, o co chodzi? O, pa, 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 jest! Jest Herobrine! Jest Herobrine! O kurde, o kurde! Spadaj! Ty, jaki on jest słaby! Ej, no nie gadaj, czy ty mi coś zrobisz w ogóle? Gościu, gościu, nie! Nie, widzowie, nie mówcie, że ten Herobrine jest taki słaby. Przecież ja patrzcie, ile ja mu z łuku zadaję. Oj, nie trafiłem, dobra. Yo, ty masz tak mało życia! Ej, co jest? Co mu, co mu się dzieje, pa? Co mu się... Gdzie on jest? Gdzie... O kurde! O kurde! Ty, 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 gościu! Patrzcie, co się z nim dzieje w ogóle! Jaki zgliczowany jest! Ale on mi nic nie robi, pa! Okej. Ej, to ja się tak bałem i obawiałem, a ty mi, gościu, nic nie jesteś w stanie zrobić? Czy ja cię pokonam z łuku? Pa, prawie go pokonałem! Aha, mu się respią życie. Pa! Ej, pokonałem! Gold Richer! Ej, udało się pokonać Herobrine'a! Ej, dobra, widzowie, ja w to nie wierzę, że to było takie proste. Serio. Ogólnie kwestia też wygląda tak, że y, są dwa totemy Herobrine'a, bo jest taki i jest też drugi, który teraz wam się wyświetla na ekranie i być może ten pierwszy właśnie jest taki słaby. W sensie, no bo jak to inaczej wytłumaczymy? Przecież ja, ja się spodziewałem tutaj nie wiadomo jakiej walki, a tu się nic nie wydarzyło. Patrzcie, jak ja się przygotowałem. Człowieku, tutaj miała być bitka, a tu taka lipa wyszła. No do tamtego drugiego totemu będziemy potrzebować totalnie innych przedmiotów, bo będziemy potrzebować bloków diamentów. No a my mamy na razie jeden, więc potrzebowalibyśmy jeszcze yy, diamentów na drugi i wtedy moglibyśmy z nim zawalczyć, nie? No ale nie wiem. Ej, co jest? Co? Ej, widzicie to? Co jest? Ej, co się... Ej, co jest? Widzicie, jak jest nie... Ej, jakie niebiesko się stało? Co jest? Co to za dźwięki? Ale dreszczy dostałem. Ej, dobra, zaraz po pokonaniu takie rzeczy. Straszne. Ej, tak wielkiego księżyca to ja nigdy nie... Aha, to ty tutaj mi dajesz te... Spaduwa. Ja pierdzielę. Ej, nie dość, że księżyc jest ogromny, to jeszcze jest niebieski na dodatek. Czy coś teraz będzie się wokół nas działo, że jakby... Ej, co to jest? Patrzcie, tam coś stoi! Ej, to jest Herobrine? Czy mi się wydaje? Co to jest? Ej, strzelę. On zniknął! On zniknął! O człowieku, coś odwala się na tym świecie chorego, czego wcześniej nie było. Znaczy, y, mieliśmy chyba coś podobnego, bo ja kojarzę dźwięki, które nam towarzyszyły w, na pustyni, ale... Ej, dobra, muszę się rozejrzeć, czy coś się tutaj dzieje. Ło, co to? E, e, ej, goście, co to jest? Co to jest? Herobrine bez twarzy? Ej, spadaj, spadaj, spadaj. Ej, jabłka z nich wypadają. Ej, co jest? O co tutaj chodzi, ty?
Kolejny Herobrine! Ej, no nie gadaj, że teraz na świecie wszędzie będą Herobrine'y, które będą mnie atakować. Pa, z czerwonymi oczami! Spadaj, spadaj, spadaj! Wow! Ej, ale oni nie są jacyś mocni w ogóle. Pa, znaczy mają, dużo mają życia. Wow, złote jabłko z niego wypadło. Okej. Teraz pytanie, czy to jest przez ten księżyc, czy przez ten totem? Bo ewidentnie pojawia się mega dużo... Ej, co to jest za villager? Widzicie to? O kurde, ty. Ej, dobra, bo ja nie wiem, czy to jest jakaś specjalna noc, że coś takiego się dzieje? Czy to jest nowa modyfikacja, bo jakby nie patrzeć... Ej, co? Ej, tam jest krwawy alaj świecący, pa! O kurde. Ej, to musi być nowa modyfikacja, albo to wszystko się dzieje przez ten księżyc, albo to wszystko się dzieje przez ten totem, który odpaliłem, no bo jakby hello. I dobra, pochodźmy po świecie, porozglądajmy się, czy coś jeszcze dziwnego się tutaj dzieje. I zombiak bez głowy! Wow, chłopie, nie strasz. Ej, tam coś też jest daleko, pa! Cały zakrwawiony i pomarańczowe goście! Wow, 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 dobra, spadaj, spadaj, spadaj. Nie zgi... <gasps> Lama jakaś, pa! Ej, dobra, to jest chyba jakaś nowa modyfikacja. Ej, yo, czy wy to widzicie? O kurde, spadaj, spadaj, spadaj! Ile was? Ile was jeszcze? Owca jakaś? Co jest? Co jest? Ej, dobra, bo to jest porąbane, to jest porąbane, to jest porąbane, spadaj, spadaj, spadaj! Okej. Ej, z niego wypadł gunpowder w ogóle. Ile tego tu jest? Patrzcie, wszędzie się... Tu jest error trzysta... Yo! Są różne rodzaje Herobrine'ów na świecie. Z czerwonymi gałami? Ej, takiego jeszcze nie widziałem. O kurde, jeszcze wieśniak? Ej, co tu się dzieje, ty? Chłopaki, proszę się uspokoić. Pa, tam jakiś inny Enderman. Pa, tam jest Enderman z głową Steve'a. Ej, wow. Ej. Jakieś inne dźwięki się zaczęły robić. Ty, no ja nie wiem, widzowie, nie? Pa! Co to jest za Enderman? O nie, znowu to! Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? No nie, no nie, no nie, no nie, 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 w poprzednim odcinku też był. Uciekamy, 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 proszę, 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 zostaw mnie, zostaw mnie. Czy to mnie goni dalej? Ej, to mnie przestało gonić. No nie, jeszcze ty! O! Spadaj! Czemu wszyscy naraz? Wszyscy naraz! Kurde, chcą mnie dopaść! Ej, nie, o nie, słyszeliście to? Co to były za dźwięki? Ej, dobra, bo tu się tak poodwalało teraz. Mamy niby dzień, ale ja już sam nie wiem, naprawdę, o co chodziło, ty? To jest naprawdę dziwne, autentycznie. Cieszę się, że to przeżyłem, nie? Względnie jest tu pusto i totalnie spokojnie. Ej, czy ten alaj nas zaatakuje? Nie. Ej, atakuje mnie! Co jest? Spadaj! Czemu ty mnie atakujesz? Coś cię wypadło. Aha. Niebieski barwnik. Mega to jest porąbane, że z każdym odcinkiem dzieją się coraz dziwniejsze rzeczy, nie? No ale dobra, no mamy dzień siedemnasty, jakby nie patrzeć, tak? Więc wypadałoby coś porobić i myślę, że dobrym pomysłem byłoby znalezienie miejsca na domek. Co o tym myślicie? W sumie to można powiedzieć, że my się już tutaj trochę osiedliliśmy w tej wiosce, ale no jak w każdej minecraftowej serii trzeba zbudować dom albo bazę, Prawdaż? Prawdaż, no właśnie. No a w tym domku to tylko tymczasowo mieszkamy. Na pewno y, to nam oddaje, że możemy sobie tutaj, widzicie, itemki zostawić i są w miarę bezpieczne. Nie wiem, po co mi tyle redstone'u tylko, nie? Jakby to mi... To, to, no, no, no nie potrzebuję go aż tyle, nie? Więc proponuję pójść, zobaczyć, co jest w naszej okolicy, na przykład tam. Bez kitu może znajdziemy jakąś fajną miejscówę, w której chciałbym się osiedlić. Patrzcie, jakiś grzyb. Ej, nie widziałem takiego grzyba jeszcze wcześniej. Po! O lol, ej, co to jest? Poka mnie to, czy coś tu jest po prostu grzyb? Tak. Ej, coś tu jest? <gasps> Po to! O kurde, jakie itemy! Ej, lols! Mamy diamentową zbroję dla naszego konia. Ej, zarąbiście, a coś tutaj będzie? Nie. Ej, fajne, to mi się podoba. Jedzenia nigdy za dużo, pamiętajcie widzowie. Tak samo jak łapek w górę. Właśnie, ja nie powiedziałem jeszcze w tym filmie ani razu, żebyście zostawili łapkę w górę, więc jeżeli dotrwałeś do tego momentu i jeszcze tego nie zrobiłeś, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, żebyś żadnego odcinka nie przegapił. Ej, dobra, teraz pytanie. My stąd przyszliśmy chyba, tak. Więc my się teraz cofamy do jakby miejsca, w którym byliśmy kiedyś, więc musimy iść w drugą stronę, w stronę cmentarza, tam gdzie już dzisiaj byliśmy, nie? Ej, dobra, idziemy na ten cmentarz, zobaczymy, czy będzie tam więcej jakichś fajnych itemów, nie? Dobra, tutaj, a tutaj już otwieraliśmy. No dobra, to przejdźmy sobie teraz tu, bo tu nas chyba nie było. O, tu nas nie było, no pewnie, że tak. I tutaj z tego co widzę, <laughs> no totalnie nic nie ma, nie? W sumie też jesteśmy na takim etapie rozgrywki, że ciężko, żeby jakieś itemy nas tutaj yy, zaskoczyły, nie? Ej, a to co to jest? Czy to coś jest? Halo? Nie, to jest po prostu takie coś z takim czymś, bez takiego czegoś. Tylko teraz pytanie, czy budujemy dom? O, nie gadaj, tam jest wioska villagerów kolejna. O yo! O, emeraldy, fajnie. Tutaj jak zwykle, tutaj nic, tutaj nic. Ej, a łuk jaki ma? Power jeden, no to nie, to średnio. Pa, jeszcze kolejna wioska. O lol, ej, ile ich tutaj respi, nie? Sprawdźmy, co jest w tym domku, bo ja chyba pierwszy raz widzę... O, jest kowal, zarąbiście. Pierwszy raz widzę tak ogromny dom. O, człowieku. Ej, zarąbiście. Dobra, musimy te bookshelfy sobie rozwalić. Szkoda, że nie mam Silk Toucha, nie? Ale sam fakt posiadania już tyle książek, no to jest mega przydatne, nie? Dobra, idźmy sobie teraz do kowala i sprawdźmy, czy odda jakimiś itemami. Dawaj to, pyk. O, mamy serce, dobra, serce mi się przyda. Złoto też mi się przyda w sumie. Gościu, ty, a jak patrzę... Okej, dobra, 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 on atakuje. O, dobra, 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 spadaj, spadaj, spadaj. Spadaj ode mnie, spadaj ode mnie. Kurde, jaki efekt w ogóle. O, o, mamy enderperłę, git. Wow, ale te dźwięki tu mają stra... Ej, co jest? Co jest? Co to było? Ej, co to było? Co to było tak znienacka? Dobra, idziemy do tej drugiej wioski, która jest tam na szczycie. Miejmy nadzieję, że tam też coś ciekawego znajdziemy. Dobra, co my tutaj ciekawego mamy? Ej, oby tu były bookshelfy w sumie, no. Ej, bookshelfy by nam się bardzo przydały. Kurde, ej, biedna ta wioska. Ani bookshelfów, ani kowala. No tamta oddała o wiele lepiej, nie? Bo dała i to, i to. Dobra, co my będziemy tu mieli?
Aha, nic ciekawego, okej. Ej, powiem wam szczerze, że to jest fajna miejscówka na osiedlenie się. Ej, patrzcie teraz, jaki ten księżyc jest mały. A wtedy, jaki był ogromny. Bez kitu. Dobra, musimy wrócić do swojej wioski jak najszybciej. Kurde, nie mam pochodni. Weźmy chociaż jedną pochodnię, co? Ej, kurde, ja mam mało chleba, ale myślę, że na luzie dojdziemy do naszego domku, nie? Ej, co jest? Co to jest? Patrzcie, typ lawa! Chłop, który... Yo! Ej, porąbany... Okej. Co to jest za ziomek? Czemu on ma Blaze Roda? Padaj! O, mamy Blaze Roda. Ej, fajnie. Ty nie gadaj, że nie będę musiał iść do neta... To... Ej, co to jest za... Creeper! Wow! Uśmiechnięty creeper! Ej, dobra, takich rzeczy to ja... E! Nie widziałem! No, ile was? Ile was? O nie, ej, te Herobriny są tutaj dodane na stałe, pa! Ile ich jest? Tylko, no w sumie one mi nie zadają prawie w ogóle obrażeń, więc chociaż to jest duży plus, ale jakby straszą i jest ich bardzo dużo rodzajów, pa! Jakiś kolejny mob dziwny, spadaj! Yo, co jest? Ej, ja nie wiem, gdzie jest ten domek, który widzieliśmy przed chwilą. Jestem przy tym domku, tylko ja nie wiem, czy tu jest bezpiecznie, tak szczerze mówiąc. Yy... Rozwalę to, czy coś pod tym jest? Na bank coś pod tym jest. A nie, nic pod tym nie ma. Okej. Co to za miejsce, ty? Okej. Wow, pa! Ej, czy to... Teraz pytanie, czy to było, czy to się otworzyło? Chociaż nie słyszałem nic. Ej, dobra, sprawdźmy, co tutaj będzie. Yo, co jest? Kolejne jakieś dzikie miejsce. Ale porąbane, ty. A ja już myślałem, że coś fajniejszego będzie, a tu jak zwykle coś strasznego. No bo po co coś fajnego dać, nie? No nie, no nie, no wszędzie coś... No spadaj, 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 zostaw mnie, zombiak, zostaw mnie. O kurde, Steve bez głowy! E! Spadaj! Co jest? Villager bez głowy! Znaczy bez twarzy! Ile tutaj... No nie, i znowu on, Herobrine, widzieliście go? <gasps> Mamy handlarza! A nie, on jest niewidzialny teraz. Ej, czekajcie, czy ten Herobrine... Ło! Widzieli... On był przed chwilą tu, teraz jest tu. Dobra. A! Patrzcie, chłopa pokonałem, a on dalej, dalej mnie śledzi, nie? Ty, a ten mnie... A nie, już mu chciałem mówić, że mnie nie atakuje. Spadaj, spadaj! Okej. Ej, porąbane itemy z nich lecą w ogóle, chciałbym zauważyć. Ej, dobra, chyba idziemy w dobrą stronę. Do naszej wioski, tak. Cały czas musimy iść teraz prosto. O, ale mamy tutaj grób. Do takiej okazji nie można tutaj, rozumiesz? A, ale jak zwykle tu nic nie było. Dobra, coś tu się zrespiło. Co to jest? Co to jest? O kurde, dobra, ej, yo. Ej, patrzcie, to jest to, co było można wymienić u tego typa, pamiętacie? W poprzednim odcinku byliśmy u tego typa i to czarne było można na coś wymieniać, na różne przedmioty. Patrzcie, jaki dziwny Enderman w ogóle, co jest? Wow! Ej, dobra, czy wy to widzieliście? To się pojawiło na moich oczach. Trzy albo litera E. Ej, dobra, to jest za mocne, za mocne, wracamy, wracamy, trzeba iść spać. Zrobić dzień i zająć się czymś normalnym. I niby jest git, ale znowu jest jakieś kolory jakby inne. Ej, ja już głupieję, naprawdę, bo tu co chwilę się coś zmienia, nie? No dobra, co my mamy za itemy? No w sumie jakieś tam itemy zdobyliśmy. Zdobyliśmy też wiedzę, gdzie mniej więcej można by było się osiedlić. Oczywiście, jak zwykle nie mam w ogóle miejsca w skrzyniach. Zróbmy sobie sikierę i zróbmy może więcej skrzyń, co? I nadal nie wiem, czy ten totem zadziałał, czy nie. Znaczy, no niby zadziałał, bo... Ej!
Co jest? Co ty mnie ryjesz? Dobra, cho, chodź tu, cwaniaczku, co? Co? No co? No co? Chcesz się bić? Chcesz się bić? No, spadaj mi stąd. Bo ja nie wiem, czy ten Herobrine nie powinien mieć białych oczu. No spadaj stąd, to mój teren, chłopie. No, bo on się niby pojawił, ale no... No nie wiem. Sami widzieliście, że ten pojedynek był bardzo dziwny, nie? W następnym odcinku idziemy w nowe miejsce. I tam zaczniemy budowę nowego domu, albo bazy, albo... no jeszcze nie wiem czego. W zasadzie, jeżeli dotrwałeś do tej minuty, drogi widzu, napisz, czy powinienem zbudować bazę, czyli się gdzieś wkopuję, czy powinienem wybudować swój własny, zarąbisty domek. A wiem, że z tej wioski trzeba się powoli wynosić, bo y, mam złe wspomnienia z tym miejscem. Więc to był kolejny odcinek z Horror Packa. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, strzelajcie łapy w górę, subskrybujcie, a my widzimy się już wkrótce. Ja byłem W K i elo, pał!